Czyż może być zajęcie bardziej pasjonujące niż szukanie skarbów? Pewnie, że nie. I właśnie to chcę Państwu zaproponować podczas dzisiejszej wędrówki. Skarby ziemi. Wiekowe piaskowce, minerały, kruszce, ukryte w lochach dzieła sztuki i dzbany pełne cennych dukatów. Wreszcie niepowtarzalna i jedyna w swoim rodzaju mozaika kultur. Taki jest Dolny Śląsk.
Z początkiem trzynastego stulecia mieszkańców Złotoryi opanowała gorączka złota. W poszukiwaniu kruszcu przekopywali całą okolicę. Jedynie cmentarz na górze Świętego Mikołaja pozostawili w spokoju. Wtedy to utarło się powiedzenie, że złotoryjanie grzebią swoich zmarłych w szczerym złocie. U podnóża góry Świętego Mikołaja w litej skale wykuto sztolnię kopalni Aurelia. Sto metrów zwiedzania i aż trzech opiekunów. To dlatego, żeby mnie duch mnicha zbierającego dziesięcinę nie skrzywdził. Z powodu swej chciwości został uduszony przez gwarków i do dziś tu pokutuje. Powiadają, że często sprawia psikusy zwiedzającym. Według źródeł niemieckich pod Złotoryją znajduje się największa na Dolnym Śląsku sieć podziemnych korytarzy połączonych ze sztolniami Aurelii. Pod koniec wojny, tuż przed wkroczeniem Rosjan, całą górą Świętego Mikołaja wstrząsnęła potężna eksplozja. Co wysadzono w powietrze? Czy zamierzano coś zamaskować? Korytarze kopalni nie kończą się litą skałą, są w nich sztuczne zawały. Idąc śladem złotoryjskich poszukiwaczy złota, trzeba także zwiedzić katownię przy murach obronnych. Nazwa jest nieco myląca, ponieważ nikt tu nikogo nie torturował. Domek był mieszkaniem kata. Teraz jest w nim Muzeum Złota. Na wystawach zgromadzono skarby ziemi Pogórza Kaczawskiego, imponującą kolekcję agatów i drobinki kruszcu. Do płukania złota służą specjalne misy. Bractwo Kopaczy z Nadkaczawy organizuje w sezonie regularne pokazy, jak się nimi posługiwać. Mimo wielokrotnych prób w mojej misie nie zabłysła ani jedna blaszka.
Chcesz mieć złoto? To licz na siebie albo na swoją ślubną.
W dwa tysiące jedenastym roku mieszkańcy Złotoryi świętowali osiemsetlecie założenia grodu. Obok baszty kowalskiej stanęła makieta bramy, która ongiś wprowadzała gości w mury miasta. W przeszłości złotoryjanie utrzymywali żywe kontakty z odległym Toruniem. Nic dziwnego, wszak to oni zakładali tamten pomorski gród, a Hieronim Wildenberg ze Złotoryi, filozof i lekarz doby renesansu, prowadził tam szkoły i tam zmarł. W Złotym Wieku Złotoryja znowu stała się sławna w Europie za sprawą gimnazjum łacińskiego i jego założyciela mistrza Trocendorfa. Zajęcia odbywały się we wieży gotyckiego kościoła Nawiedzenia Najświętszej Marii Panny. Studnia w świątyni to rzadkość. Wykopano ją w średniowieczu. Uratowała życie wielu ludziom chroniącym się tu podczas napaści husytów.
Kto chce nieść ofiarę Pytii, musi na bok odsunąć Wenus i Bachusa. Tę myśl Horacego powtarzał często swoim uczniom Valentin Trozendorf, który przez pewien czas w tej sali prowadził wykłady.
Życie w szkole mistrz urządził na wzór Republiki Rzymskiej. Zajęcia rozpoczynał o szóstej rano, bo jak powiadał, ranna godzina ma złoto w ustach.
A tak za jego czasów wyglądały biblioteki. Książki mocowano do pulpitów łańcuchami. Uniemożliwiało to ich wypożyczanie, a poza tym zmuszało czytającego do przyjęcia pełnej szacunku postawy na stojąco. Nic dziwnego. Kiedyś za jedną książkę można było kupić kilka wsi.
Kilka kondygnacji nad salą Trocendorfa, na szczycie wieży, znajduje się galeria widokowa. Warto się na nią wspiąć, by ogarnąć wzrokiem miasto i krajobraz Pogórza Kaczawskiego. A jeśli kiedy kogoś ściąć przyjdzie, to nic nie szkodzi. Będzie mógł w Złotoryi cebrzyk z wodą nosić. Skąd wzięło się to przysłowie? Wypytajcie przy okazji spaceru po starym złotoryjskim grodzie.